Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Pitersonek, witam was bardzo! Wow! Od razu Creeper chciał mnie tutaj zarąbać chatę, którą wam chciałem właśnie pokazać. No i nie byłoby tak fajnie, gdyby on mi ją zniszczył. Dlaczego na początku filmu musi jakiś creeper mi przeszkadzać? Nie przeszkadzaj mi. Moi drodzy, jak pamiętacie, wczoraj był odcinek i mówiłem, że pójdę do fryzjera, czyli do Freliego, ale że Freliego nie ma, to dzisiaj zrobię sobie dzisiaj taki luźniejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawiajcie oczywiście łapeczkę w górę, no i subskrybujcie ten kanał, bo możliwe, że go nie subskrybujecie, ponieważ to jest mój drugi kanał. Ale dziękuję za wszystkie subskrypcje, ponieważ przyszło was wczoraj dwieście. Podejrzewam, że od Dave'a, ale i tak... Dobra, no później to naprawię. Ale i tak bardzo dziękuję, więc mam nadzieję, że pod tym odcinkiem zostawicie pięćdziesiąt łapek w górę, niech będzie. Na razie takie małe progi, mam nadzieję, że rozwiniemy ten kanał. No jak widzicie, zrobiłem sobie moją tutaj chatkę, ponieważ tylko ja nie miałem chatki i musiałem oczywiście tam mieszkać, co widzieliście na poprzednim filmie. E, Ale moi drodzy, jeśli nie oglądaliście tamtego, to możecie sobie go zobaczyć. Więc teraz muszę sobie zrobić tutaj jakieś rzeczy do cave'a, po prostu patrzcie, mam mało drewna niestety. I nawet drzwi nie mam w domu, ani e, okien. Robiłem to dosłownie na szybko, znaczy niby na szybko, a trochę mi to jednak zajęło, e, więc no nie było to takie łatwe. Moi drodzy, pozbierałem sobie jedzenie też, więc to jest mega, mega dobre. E, <laughs> mega dobre jest to jedzenie, nie no. Chodzi o to, że to jest bardzo dobrze, że... O fuck, co ja... Ej, dobra, mi się pomyliła skrzynka z craftingiem, w sensie craftowanie mi się pomyliło, dobra. Ja chcę to wziąć sobie do cave'a, ponieważ tam będziemy robili sobie już lepszy kilof i tak dalej. No muszę tutaj, nie mogę odstawać tutaj od innych, jak widzicie, w ogóle tu są chyba y, inne jakby surowce też w cave'ach, dlatego chciałem też to przetestować. Jak widzicie, tutaj mam jednego diamenta, którego dostałem na y, filmie u Dave'a, którego możecie sobie zobaczyć na jego kanale y, Dave Plus. Y, no. Trzeba będzie jeszcze tutaj ogarnąć piasek, żeby mieć y, okna, no ale myślę, że to, to jest do zrobienia jak, jak najbardziej. E, dobra, mam nadzieję, że dzisiaj w cave'ie dużo rzeczy znajdziemy. Mam jedzonko, jak widzicie, mam crafting table jakby co. E, przydałoby się jeszcze zrobić w sumie jeden kilof, chociaż w sumie będę miał już raczej żelazo. No to będzie trzeba jeszcze mieć, znaczy jest. Dobra. Lecimy, moi drodzy, do cave'a. Nie wiem, czy właśnie tam pójść, bo tam już jest coś wykopane, czy w ogóle nie, nie będę raczej zaburzał tutaj y, tej pięknej naszej przestrzeni, którą mamy. Y, więc bez przedłużania już polećmy sobie po prostu do cave'a. Możecie mi napisać, czy, czy jest dobra jakość w ogóle nagrania, ponieważ nagrywam O B S-em tym razem. W ogóle jesteśmy na górze, więc będzie ciężko się tak kopać, więc to jest bez sensu totalnie. Pójdę sobie tu, fajnie, że mam flaka, więc nic mi się nie stanie. E, dobra, Jezus Maria, już myślałem, że nie mam tego, tego tutaj do wybijania się, ale mam.
Ech, no i co? Kopiemy się na poziom oczywiście yy, dziewiąty to był, czy coś takiego. Sorry, że był lag, ale no właśnie, jak widzicie, niestety O B S-em takie czasami mam. Ale myślę, że i tak powinno być lepiej niż, niż ostatnio. W ogóle patrzcie, co ja wykopuję, jakieś yy, <laughs> dziwne coś. W ogóle, moi drodzy, chciałbym was jeszcze poprosić o nazwę naszej serii, ponieważ <laughs> nadal nie mamy nazwę, nazwy serwera. Yy, no jeszcze tego wszyscy wspólnie nie ustaliliśmy niestety. Ale mam nadzieję, że to się szybko zmieni. No właśnie, jeszcze nie mam y, tego. Y, węgla nie mam jeszcze, moi drodzy, więc tu jest totalny przypał. Myślałem może, że będzie gdzieś na początku i sobie szybko ogarniemy tutaj pochodnie. Ale jak widać, jest ciężko, strasznie ciężko jest z tym węglem tutaj. A tutaj już ledwo co widzę, serio, ledwo co cokolwiek widzę. O, coś tam, a, coś nowego, ale to nie węgiel. Moi drodzy, spokojnie, ja też nic nie widzę. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj jakieś diaksy, to by było... O, jest, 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 jest węgiel. E, mamy też expa dodatkowego, więc fajnie. No, więc piszcie e, w, po prostu w komentarzach nazwę tego serwera, jaką byście proponowali. No i oczywiście wpadajcie do wszystkich tutaj osób z tego serwerka, bo już większość poznaliście, w sumie wszystkich nawet. E, albo w sumie nie, <laughs> ale mam nadzieję, że, że już niedługo będą wszyscy... Wszystkich już poznacie. Dobra, tu jest akurat fajne, że jak trzymam w ręce, to mi wszystko rozświetla. Na którym ja jestem poziomie w ogóle? No pięćdziesiąt dwa? O kurde, to trzeba mocno, mocno w dół się kopać, bo tu jest... To są jednak... O, patrzcie! Mam już żelazo, mam już żelazo. O nie, <laughs> to było najgorsze na świecie po prostu, to co się teraz stało. Ale... Przy... Aha, zrobiłem sobie drugi crafting, fajnie. E, na pewno mi będzie potrzebny. Dobra, to mi jeszcze będzie od razu potrzebne, to sobie też tu położę gdzieś. Aha, <laughs> dobra, nieważne, nie zwracajcie na to uwagi, co ja właśnie zrobiłem. Muszę jeszcze zrobić... Co ja robię? Jestem naprawdę jakiś dzisiaj nienormalny. Sorry, nagrywam to dosłownie na szybko ten film, tak szczerze. Ale mam nadzieję, że i tak będzie kozacko wyjdzie, ponieważ mam w planach dzisiaj coś naprawdę dobrego tutaj znaleźć. E, więc, więc mam nadzieję, że, że będziecie oglądali do końca, ponieważ to mi naprawdę bardzo pomaga. Dobra, mamy już tutaj to. No nie mamy w sumie węgla, więc musimy sobie tym poradzić na razie. No i mamy bardzo mało tutaj drewna, więc w ogóle mam przypał straszny na tym serwerze, dlatego ten filmik jest dzisiaj, żeby po prostu ulepszyć wszystko, co się da. Mam nadzieję, że znajdziemy te diaksy, bo, no bo to jest mój cel jednak. No ja wiadomo, że celem wszystkich osób jest Są diaksy na serwerach minecraftowych i tak dalej. Dobra, ja źle to robię, bo, bo przecież muszę wziąć sobie żelazny kilofik jeszcze od góry, więc niepotrzebnie tutaj się kopałem. E, dobra, już mamy na kilofik, więc elegancko. E, a to możemy sobie zabrać w sumie, bo nie będziemy tutaj czekać, nie ma co. Dobra. Mamy już żelazny, więc tutaj e, diaksy to jest tylko formalność moim zdaniem już tutaj. Naprawdę. Fajnie, że już żelazo znaleźliśmy. Przydałoby się, o, <laughs> przydałoby się go więcej i akurat jest. Widzicie, idealnie dzisiaj wszystko wychodzi, więc ja czuję, że diaksy dzisiaj to jest po prostu, no to jest pewne, to jest pewne, że będą. Moi drodzy, yy, możecie też pisać, co byście chcieli, jakie byście chcieli widzieć odcinki z tego serwera, ponieważ no muszę się wybrać jeszcze do fryzjera. <laughs> Nie wiem, czy pamiętacie z wczorajszego odcinka, po prostu nie chcą mnie tutaj rudego niestety. <laughs> Nawet nigdy o tym nie pomyślałem, że mój skin ma rudy kolor, ale jak widać jestem tutaj rudy. Więc, więc będę musiał tutaj się ogolić u Freliego albo u kogoś innego, jeśli na przykład Freliego nie będzie, to może ktoś go zastąpi w swojej tutaj, no, w swojej tutaj karierze fryzjera tak naprawdę, nie? Dobra, mamy już mega dużo węgla, więc to jest bardzo dobrze. Ale ja ciągle jestem za wysoko, ja ciągle jestem za wysoko. Niestety będę musiał zakończyć ten filmik. Dobra, ja tutaj bardzo ryzykownie schodzę ciągle w dół. Będę musiał zakończyć go w cave'ie, żeby wam tak nie przedłużać oczywiście tego odcinka. O, flag. Eee, ponieważ no nie chcę, żeby był jakiś mega długi i nudny. O. Dokładnie. <laughs> Więc mam nadzieję, że te diaksy naprawdę zaraz znajdę jakoś. No tu jakiś granit jeszcze, ja pierniczę, będę musiał to... Czy to gravel jest? Nie pamiętam, jak to się nazywa. To jest chyba, a nie. Nieważne. E, po prostu to wykopujemy. <laughs> Możecie mi tam napisać w komentarzach, jeśli chcecie, co to jest. Dobra, jesteśmy już bardzo blisko. Nie pamiętam szczerze, na jakim poziomie były diaksy. Zawsze tam gdzieś w dziewiąty to był chyba jedenasty, takie coś. Więc będę tutaj... Będę tutaj tak kopał sobie na dziesiątym, <laughs> bo, bo nie wiem, który, czy dziewiąty, czy, czy jedenasty, czy, czy co w ogóle. Co to jest? No właśnie. Rust Shard. A co z tego mogę zrobić? Aha. O! Mogę sobie zrobić taki miecz śmieszny. I to tyle? A, to tyle. Spoko. Więc zdobyłem właśnie taki nowy surowiec. Jak mówiłem, że tutaj są właśnie takie inne rzeczy, więc jedną rzecz taką znaleźliśmy, więc mega spoko. Moi drodzy, moi drodzy, dzisiaj jest mega luźniutki odcinek, ale w sumie yy, taki jest spoko, myślę, że na początek. Wiadomo, na tym serwerze będą się działy grube rzeczy i ja to już wiem. Yy, czekajcie, bo się zagapiłem i za nisko już poszedłem. Yy, tak. Nie no, coś czuję, że tam były diaksy, nie? To tu były diaksy pewnie, ale...
No ale nie, skoro ich nie znalazłem, to tam ich nie było. Bo dzisiaj jest po prostu dzień na diaksy, moi drodzy, się naprawdę wczułem w ten filmik, aż normalnie nie siedzę, tylko stoję praktycznie. <laughs> O, proszę bardzo, tutaj jest jakieś... Jakieś złoto tu jest? No elegancko, elegancko, że złoto, chociaż, no nie wiem, złote jabłko będzie można zrobić na pewno. Czekajcie, bo i tak jestem za nisko. I tak jestem za nisko. Tu gdzieś powinienem kopać, myślę. Na luziku, nawet wyżej. Nawet wyżej, dobra. <laughs> Śmiesznie jakbym tu ominął na przykład coś. Jakby idealnie tam, gdzie się kopałem w górę albo w dół, byłyby diaksy, no to bym był przegrywem typowym. Dobra, tutaj sobie weźmiemy expa w sumie. Exp się zawsze przyda w dalszych, jakby w dalszych częściach w sumie. No i możliwe, że jutro, znaczy pojutrze w sumie, nie wiem, czy, czy chcecie dni co, w sensie dni codziennie, co ja gadam w ogóle? Czy chcecie codziennie tutaj z tej serii widzieć filmy, czy nie? No pewnie będziecie chcieli codziennie. No ale możecie napisać, możecie napisać, bo, bo jeśli chcecie codziennie, to mogę, mogę spróbować przynajmniej, nie? Bo wiadomo, ja nigdy nie byłem jakiś regularny, więc, więc i tak co dwa dni to myślę, że jest spoczko. No ale możecie napisać, jak tam, jak tam byście chcieli. W ogóle kolejne złoto. A gdzie jest... Yy, gdzie są diaksy? O nie. <laughs> Nie wierzę w to, że już mi się tutaj zepsuło. Ale wiecie co? Ja słyszę tutaj zombiaki, więc przy okazji sobie zrobię mieczyk. No, sobie przy okazji zrobię żelazny mieczyk. Mam nadzieję, że mi się zaraz uda znaleźć te diaksy, no bo to jest mój cel dzisiejszy po prostu. Więc... Dobra, tu Boże. Więc jeśli tego nie będę miał, to nie spełnię celu. Więc słabo. <laughs> Dobra, zrobię sobie patyki od razu tutaj już, żeby mieć gotowe. A, miałem już patyki gotowe, więc pozdro, pozdro. Dobra, mamy już mieczyk. Mieczyk też się mega nam przyda w tej sytuacji, jak słyszę zombiaki tutaj jakieś. Yy, nie będzie za ciekawie, jeśli by na przykład tutaj mi weszły. No serio, nie mam... Dobra, to czekajcie, na razie sobie tym wykopię. Żeby być, być coraz dalej, wiecie, tutaj nie można tracić czasu żadnego. No, mówiłem, wiedziałem, że znajdę diamenty dzisiaj. Żadnych cięć tu nie było, nawet nie miałem... Ja pierniczę. Czekajcie, aż sobie zrobię już żelazny ten. Ja nie mogę, ale serio, nie wierzę w to, że znalazłem diamenty tak szybko. W sensie dla mnie to jest szybko, bo ja zawsze mam takiego pecha do diamentów, ale zobaczmy sobie rudę, obejdźmy, wiecie, to trzeba się tak... O, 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 to trzeba tak, wiecie, tak wyeksponować to. No, jest taka spoko ruda, szczerze, spoko ruda jak na pierwszą, jaką dzisiaj znalazłem. No to już po... Patrzcie to! Tutaj nawet jest. Dobra, zbieramy. Pyk, pyk. Szkoda, że nie mam enchantu, że więcej, ale, ale i tak jest kozak. Patrzcie. Sześć diamentów mamy, sześć diamentów.
No ja się mega cieszę, mega się cieszę, ale czekajcie, bo ja zostawiłem tam żelazo, co jest pięć? Czemu ja tam wszystko wrzuciłem? Wracajcie, żelazo. Gdzie ja mam... Patrzcie, jak już zapełniony. No to co, ja myślę, że cel już odcinka spełniłem. I jest dwanaście minut filmu, więc mega szybko znalazłem te diamenty, szczerze. Wiedziałem, żeby po prostu tu kopać, kopałem, no i elegancko, może się jeszcze jakieś na szybko trafią. E, dobra, mamy jeszcze tutaj jakieś rzeczy, więc one zawsze, wszystko zawsze się przyda, pamiętajcie. Kości też się przydadzą, chodźcie tutaj, kości. Więc tak, więc już y, trochę się uzbroiłem. Myślę, że sobie zrobię albo mieczyk, albo na przykład hełm jakiś, żeby być tutaj, wiecie, się flexować tym, że ja mam, mam diamenty. Y, chociaż wiem, że tam inni też już mają ich dosyć sporo. O, okej, w jakiś... O, lawa, tutaj mogłyby być diamenty w sumie. Ale z tego co widzę, to ich nie ma. O, patrzcie na to. Dobra, wykopujemy jeszcze to i nie będę wam już tutaj yy, za, zajmował czasu. Tak, jak pięknie to powiedziałem. Dobra, sobie jeszcze wykopię te żelazo, no bo nie no, pięknie. Mi, ja naprawdę, mi się podoba dzisiejszy odcinek. Znalazłem diaksy, wszystko jest fajnie, więc moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Wiem, że tam jest jeszcze żelazo. Zostawiajcie subskrypcję, łapki w górę i mam nadzieję, że napiszecie komentarz, żeby rozwinąć tą moją serię. Do następnych filmów, trzymajcie się już niedługo. Do zobaczenia już niedługo. Cześć.